Słuchajcie, jak oglądacie serial, to gwarantuję wam, że po oglądaniu jesteście trochę gorsi niż przed. Bo od seriali się głupieje. Bo one mają głupi obraz świata po prostu. To jest takie przestawianie pionków. Nie może być. Pamiętajcie tylko, że serial to jest yy, nie mini-serial, który co innego znaczy. To jest tak jak powieść Tołstoja w trzech tomach. To nie jest, to Amerykanie to inaczej nazywają. Natomiast serial ciąguta, on międli opowieści o życiu wedle najbanalniejszych i nieprawdziwych zasad. To znaczy wszystko jest dziełem przypadku, nic do niczego nie prowadzi, nie ma sensu, nie ma celu. Po prostu plączą się ci ludzie po ekranie i co chwilę się okaże, ktoś z kimś ma dziecko, ktoś umarł, ktoś ma raka, ktoś zachorował, ktoś wygrał pieniądze, ktoś się okazał czyimś ojcem. No jest cały repertuar tych bzdur, które się przeplata ze sobą. Taka jest budowa serialu. Tak piszą moi koledzy, moi dawni studenci, którzy są scenarzystami i zarabiają na tym ogromne pieniądze. Ale tam nie może być nic prawdziwego, żywego, odkrywczego, bo wtedy natychmiast redakcja to wyrzuci.